Podstawowych i gimnazjum prowadzonych przez gminę Kołobrzeg do nowego ustroju szkolnego wprowadzonego ustawą Prawo oświatowe. Bardzo proszę przewodniczących komisji oraz klubu o zajęcie stanowiska.
Komisja Gospodarki Budżetu i Rolnictwa za.
Komisja Społeczna większością głosów przyjęła projekt uchwały.
Klub Radnych za przyjęciem projektu uchwały.
Dziękuję bardzo. Otwieram dyskusję nad projektem uchwały. Proszę bardzo, Tomasz Szafrański.
Na Komisji Budżetowej prosiłem o zawiadomienie pani dyrektorek szkół, szkół podstawowych naszych w gminie, czyli z Drzonowa i z Dźwirzyna, ale nie widzę tutaj tych pań, to nie wiem, czy to było zawiadomione, panie były, a po prostu nie, nie, obowiązki im nie pozwalały, tak to określę, czy też, czy też nie było takiego zawiadomienia, chciałbym się dowiedzieć najpierw.
Tomasz, coś takiego? Miałeś taki wniosek?
No złożyłem wniosek na komisji, panie przewodniczący, o to, żeby zaprosić.
A to ja miałem zawiadamiać, tak?
No, nie.
Jako Komisja Budżetowa? Do kogo pan wniosek złożył?
Złożyłem wniosek, a, a to co? To ja miałem zawiadamiać?
No przepraszam pana radnego, a to ja miałem zawiadamiać dyrektorki?
No ja złożyłem wniosek na komisję. No pan jest przewodniczącym komisji, nie ja przecież. No to co to jakieś szopki są, czy co?
No to przepraszam bardzo, ale, ale ja nie zawiadomiłem dyrektorów szkół.
No przecież, przecież prosiłem o to i, i dobrze.
No ale no pan prosił, ale no nie zawiadomiłem, bo żeśmy nie głosowali nad tym, żeby zawiadomić, tak?
Ale nic z tego nie wyszło, no dobrze. A to, mia, to było być głosowanie, żeby pan zawiadomił, tak?
No je-, jeżeli miałby to być wniosek formalny do mnie, to chyba tak.
No tak.
No, ma,
Dobrze, w związku z tym to rozumiem, że nie były zawiadomione, jak z tego wynika, tak panie?
No, no przepraszam, ale,
mam, mam uwagę na przyszłość, być, być może, no bardzo proszę pan.
ale, ale no, dyrektorki zawsze są zawiadamiane o sesji, no przecież to jest normalne.
Koleż, kolego przewodniczący Komisji Budżetowej, dopowiem, że panie były poinformowane i nawet pytały, czy mają przyjść, natomiast myśmy uznali i, i taki był nasz komentarz, że no, to nie jest na tyle ważna sprawa, żeby jakby namawiać ich do obecności tutaj, tak?
Aha.
Bo, bo pewnie chodzi o dostosowanie y, tych obwodów, tak?
No dokładnie tak, o to chodzi. Chodzi mi po prostu o taką rzecz. Jak państwu jest wiadomo, reforma oświaty trwa w najlepsze i gimnazja będą wygaszane. Zaczyna się walka o uczniów i to nie wiem, czy to wójt pewnie potwierdzi, bo był na, na spotkaniu w szkole podstawowej numer sześć i wie, na czym to polega. I tutaj patrząc na projekt tej uchwały, mamy, ja mam pewne wątpliwości. To znaczy, z tego projektu uchwały wynika, że jakkolwiek szkoła podstawowa w, po, po tej reformie oświaty w Drzonowie będzie jakby, myślę, zapełniona uczniami, tak to określę, tak też szkoła podstawowa w Dźwirzynie, obawiam się, że będzie problem. A mianowicie dlaczego? Dlatego, że obwody, granice obwodów publicznych szkół podstawowych, jakie tu mamy w tym projekcie uchwały, obejmują w ten sposób, to znaczy są podzielone tak. W Drzonowo obejmuje miejscowości Drzonowo, Sarbia, Karcino, Samowo, Błotnica, Przećmino, Bogusławiec, Głowaczewo, Nowogardek, Głąb, Stary Borek, Nowy Borek, Bezpraw i Budzimskie.
A <clears throat> obwód szkoły podstawowej w Dźwirzynie obejmuje miejscowość Dźwirzyno. Było, było pytanie skierowane do pana wójta, dlaczego właśnie w ten sposób jest i gdzie są miejscowości, które są największe w gminie, a mianowicie Grzybowo i Zieleniewo, które tutaj nie ma. Nie mówię o stronie wschodniej gminy, czyli tutaj Niekanin, Obroty, Bogucino i jak również Stramnica, no bo tam jakby naturalną sprawą byłoby to, że tam po prostu nie ma szkoły po tamtej stronie i nikt by się nie przebijał na tą stronę, ale, ale o co mi chodzi konkretnie? Czy w związku z tym nie ma obawy, krótko powiem, że szkoła w Dźwirzynie nie będzie miała racji bytu z tego względu, że nie będzie tam uczniów? I drugie pytanie moje do pana mecenasa tutaj bardziej. Z moich informacji wynika, że w przypadku obwodów szkół podstawowych, czyli na przykład jeśli Zieleniewo i Grzybowo szczególnie będzie przyporządkowane, czy jest przyporządkowane do miasta, bo to pewnie potwierdzi wójt, sama zmiana tego obwodu będzie wymagała zgody dyrekcji właściwej dla przyporządkowanego obwodu. Czy taka zgoda jest konieczna, czy nie? Według moich informacji taka zgoda będzie konieczna. A czym to skutkuje? Skutkuje to tym, że każdy dyrektor będzie dbał jakby o swoją szkołę i to jest też naturalne, w tym sensie, żeby zapewnić nauczycielom mm, zatrudnienie, no i czyli zapełnić uczniami taką szkołę. A ta walka trwa już najlepsza, jeszcze się nie zaczęło do końca, a, a to, co widzimy, co się dzieje w szkołach i to kołobrzeskich, nawet między kołobrzeskimi szkołami, to jest po prostu no, no, no przerażające, można powiedzieć, w jakimś sensie. Żadna szkoła nie chce oddać, w cudzysłowie, swoich uczniów innej szkole. A tutaj cierpią na tym głównie gimnazja. Ale w przypadku Dźwirzyna, no tam jest duża, duża obawa, że może być tak, że, że tych uczniów nie będzie po prostu. Dziękuję.
Dziękuję. Zanim pan wójt odpowie, jeszcze Tomasz Królikowski chciałby zabrać głos. Proszę bardzo.
No ja pamiętam na Komisji Gospodarki Budżetu i Rolnictwa i także wcześniej były informacje, że kurator oświaty, oświatowy zachodniopomorski nie zgodzi się na zmianę obwodów. On decyduje o zatwierdzeniu, więc te obwody zostały tak przygotowane, jak były poprzednio. Kurator wyraźnie powiedział, że nie wyrazi zgody na zmianę obwodów. Więc jeżeli byśmy zmienili, tutaj jak kolega Tomek by chciał, żeby było, nic by to nie dało, bo kurator by to odrzucił. Byśmy musieli jeszcze raz podejmować uchwałę. Taka informacja jest od kuratora, też osobiście się pytałem i taka była informacja. On nie będzie, zresztą tam na tym spotkaniu w Radzikowie też taka, takie stanowisko kuratora była. Dziękuję bardzo.
Dziękuję. Pan wójt, proszę bardzo. Proszę bardzo, pan wójt.
To znaczy tutaj chyba przewodniczący decyduje, myślę, tak?
Pan wójt, proszę teraz.
Panie Grzegorzu. <clears throat> Okej, okay. Ustalmy parę faktów. Na początek. Wiecie Państwo, że w mieście uczy się więcej dzieci z terenu gminy niż na te, w naszych szkołach gminnych, tak? To jest pierwszy fakt.
Drugi fakt. Już miałem chyba dwie delegacje rodziców, którzy zabiegali o to, żeby nie dopuścić do przemieszczenia ich dzieci ze szkół miejskich, do których chodzą. Bo mówią, no dzieci powinny kontynuować swoją naukę. I trzeci fakt, potwierdzam tutaj kolega przewodniczący, profesor Tomasz Królikowski bardzo celnie powiedział, bo byłem i na zebraniu w Szóstce, i byłem też na zebraniu w mieście, na spotkaniu komisji. Po prostu, no, krótko mówiąc, potwierdzam ten fakt. I teraz, jeżeli byśmy podjęli decyzję o innym zaprogramowaniu tych obwodów niż są, bo mamy status quo pewne, tak? No to proszę zwrócić uwagę, że to działa w dwie strony, czyli rodzice w Grzybowie czy w Zieleniewie byliby podzieleni, czy do, do Dźwirzyna, czy też do miasta, tak? Ja nie jestem pewien, czy więcej rodziców z Grzybowa jeździ do Dźwirzyna niż z Grzybowa do miasta. W naturalny sposób większość rodziców pracuje w mieście, a w związku z tym również wozi swoje dzieci w mieście. Jest zawsze tutaj dylemat, że, że szkoła faktycznie może mieć mniej dzieci. Myśmy sprawdzali również dane takie statystyczne, czyli jak będą wchodziły roczniki. Wygląda na to, nie wiem komu dziękować, że jednak tych dzieci będzie no, jakby na podobnym poziomie jak dotychczas, tak? W związku z czym uznaliśmy, zwłaszcza przy tej deklaracji, jeszcze raz podkreślam, potwierdził to pan Królikowski, ja też ją słyszałem i rozmawiałem, inspektora oświaty, który powiedział, że on absolutnie nie będzie tutaj, no chyba że w bardzo, bardzo wyjątkowych sytuacjach, tak? I ja myślę, że to jest dla nas wręcz obrona przed zakusami miasta, które na przykład nasze dzieci chciało rozparcelować po kilku różnych szkołach, żeby je pouzupełniać, tak? I dlatego też byłem u prezydenta i powiedziałem, no tak troszkę nawet mocniej, że proszę zachować status quo, będziemy tego bronić, jak będzie trzeba, to pojedziemy i do kuratora, i jak trzeba, to jeszcze wyżej, bo taka była wola rodziców, którzy u mnie się pojawili. No nie wiem, pani Korżel, chyba że kolega akurat się zajmuje tą sferą, być może artykułowała coś takiego, panie Macieju, to ja bym prosił ewentualnie powiedzieć, bo ja, do mnie taki sygnał nie dotarł.
Proszę bardzo, panie Macieju.
Panie Przewodniczący, Szanowne Panie, Panowie Radni. Znaczy podzielamy tą troskę, żeby była jasność wszyscy. To nie jest tak, że jakby nie mamy obaw, dlatego też już kilka miesięcy temu podjęliśmy działania zmierzające w kierunku, w kierunku zapobiegania ewentualnych skutków reformy oświaty na terenie gminy Kołobrzeg. Spotkania z, panią, z paniami dyrektor odbyły się już trzy w tej sprawie. Zaangażowani zostali także pewne grono aktywnych aktywnych rodziców, ponieważ my tutaj myślę, że możemy tak, mogę tak powiedzieć z, z panem wójtem, z zespołem, z którym rozmawiamy, podzielamy taką opinię, że najistotniejszy głos w reformie oświaty należy do rodziców i ich dzieci. To jest jakby kluczowa kwestia, od której żeśmy wyszli. Ponieważ uważamy również, że decyzją administracyjną nie należy regulować naturalnych procesów, czyli krótko mówiąc, jeżeli rodzic ma wolę i chce pójść do szkoły do Kołobrzegu, to on to po prostu zrobi i nie zmieni nic zmiana obrębu. W związku z tym nasza troska powinna być przekierowana zupełnie w inne miejsce. Otóż, co zrobić, aby jakość nauczania w szkole była na tyle wysoka, żeby rodzice chcieli posyłać dzieci, głównie z gminy Kołobrzeg, tak, do naszych szkół. I oto przekierowaliśmy uwagę w tym kierunku, nie w kierunku yy, mazania po mapie obrębów administracyjnych, bo to nic nie da. Yy, nadmierna regulacja życia społecznego przynosi najczęściej bardzo negatywne skutki. Chcielibyśmy tego w gminie Kołobrzeg uniknąć. Dlatego podjęliśmy yy, działania z dyrektorkami szkół już dużo wcześniej i już pewne yy, kierunkowe decyzje w tym zakresie zostały podjęte. O ile rzeczywiście w szkole w Drzonowie jakby to ryzyko jest bardzo minimalne, wręcz można powiedzieć, że nie ma. Zaprojektowana już została przy uzgodnieniach z panią dyrektor pewne kierunkowe zmiany, które na terenie szkoły podstawowej w Drzonowie będą miały miejsce. To szkoła w Dźwirzynie również dookreśla w tej chwili, jeśli mogę tak powiedzieć, pewien profil, który będzie charakterystyczny dla tej szkoły i który będzie powodował, że część naszych rodziców wyśle dzieci do szkoły w Dźwirzynie, a nie do Kołobrzegu, ponieważ ma określone walory, ma określone atuty. Nastał czas rynku. To rynek będzie decydował o tym, gdzie rodzice poślą dzieci do szkoły i zadaniem dyrektorek szkół zostały one zobowiązane, przy czym nie na zasadzie takiej róbcie coś, tylko my aktywnie zaangażowaliśmy się i wspólnie ustalamy kierunek rozwoju naszych szkół. I takie w tej chwili decyzje kierunkowe zapadają i nasza troska jest przekierowana na to, aby jakość nauczania rosła, żeby pewne profile, na przykład drzonowo, aktywne, sportowe, tak, oczywiście mówię w tej chwili hasła, tak, ale to wszystko ma głębszą treść. Natomiast w przypadku Dźwirzyna w tej chwili jest naznaczony wstępnie profil językowy, który będziemy bardzo dynamicznie rozwijać. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Coś jeszcze chciałby Tomasz? Proszę bardzo.
No, ja jeszcze wracam <clears throat> do mojego pytania kluczowego tutaj. Jasne, że prawa rynku są ważne, wszystko się zgadza, ale mamy fajny obiekt w tym Dźwirzynie i faktycznie no, ja myślę, że, że tak walczyli dźwirzyniacy, mówię, o ten obiekt dosyć mocno i zbierali pieniądze i teraz pytanie jest takie, jak właśnie gmina do tego podejdzie. No już teraz wiemy, jak podchodzi. Teraz pytanie mam takie do, do pana mecenasa, mimo wszystko wracam do tego, czy, czy dyrektor szkoły, powiedzmy sobie, musi wyrażać zgodę na zmianę obrębu danego ucznia, czy nie musi? Bo to jest kluczowe dla mnie na przykład.
To znaczy, panie radny, to pytanie jest trudne, przepisy są nowe i trudne. Ja powiem szczerze, akurat przy formułowaniu tej uchwały nie miałem żadnego udziału. E, tak na szybko starając się odpowiedzieć, otworzyłem dwie ustawy, a mianowicie ustawę Przepisy wprowadzające prawo oświatowe i ustawę Prawo oświatowe. I na szybko wydaje mi się, że nie, a mianowicie w tym zakresie, natomiast ja tylko zaznaczam, że to jest opinia po pięciu minutach i proszę nie traktować tego jako opinii objawionej, bo w tym zakresie na pewno wymaga to większej...
No dobrze, to ja mam w takim razie prośbę taką do pana, że tutaj przez tego, żeby pan mnie powiadomił, dobrze? Jak pan, załóżmy, no, znajdzie tą, tą konkretną odpowiedź na to pytanie, dobrze?
Natomiast wstępnie chciałbym mimo wszystko odpowiedzieć, że zgodnie z artykułem dwieście dziesiątym ustawy Przepisy wprowadzające prawo oświatowe, ustępem piątym, do ustalania planu sieci publicznych ośmioletnich szkół podstawowych i tak dalej, i tak dalej, a także określania granic obwodów publicznych szkół podstawowych, z wyjątkiem specjalnych mających siedzibę na obszarze gminy, z zastrzeżeniem artykułu osiemdziesiątego ósmego ustęp dwa ustawy, a on mówi o zakładaniu nowej szkoły akurat, czyli rozumiem, że tutaj nie ma takiej sytuacji, prowadzonych przez gminę i inne organy na okres od dnia pierwszego września dwa tysiące dziewiętnastego roku stosuje się przepisy artykułu trzydziestego dziewiątego ustawy Prawo oświatowe, tak?
Nie.
I przechodząc do artykułu trzydziestego dziewiątego Prawa oświatowego, ja wskazuję, że zgodnie z ustępem piątym tego artykułu Rada Gminy ustala plan sieci publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez gminę, a także określa granice obwodów publicznych szkół podstawowych. W przypadku publicznych szkół podstawowych prowadzonych przez inne organy, określenie granic ich obwodów następuje w uzgodnieniu z tymi organami. Uchwała Rady Gminy podlega ogłoszeniu w Wojewódzkim Dzienniku Urzędowym. Także i tak i nie, bo jeżeli to jest, jeżeli to jest szkoła spoza terenu gminy, no to w zasadzie my powinniśmy to uzgodnić. Jeżeli to jest szkoła prowadzona przez jakąś osobę prawną, bo tak też może być, że to jest szkoła o uprawnieniach publicznych, ale prowadzona przez in, nie przez gminę albo przez, nie przez jednostkę samorządu terytorialnego, to też tak powinno być.
Tak. Nie przez gminę, no.
Natomiast jeżeli chodzi o nasze szkoły, no to nie. Jeżeli chodzi o szkoły innych podmiotów, to w zasadzie tak. Taka jest wstępna odpowiedź na pana pytanie.
Czyli, czyli, że w przypadku innych podmiotów taka zgoda jest konieczna, tak? Według tej Interpretacji.
No tak by wskazywało, Tak by wskazywał artykuł trzydziesty dziewiąty ustęp piąty odpowiednio stosowany właśnie do
Czyli że, czyli że jednak jeżeli na przykład obwód Grzybowo będzie przyporządkowany do Kołobrzegu, to wtedy będzie konieczna zgoda dyrektora z Kołobrzegu o przeniesieniu do Dźwirzyna. Krótko mówiąc.
nawet, nawet nie tyle, nawet nie tyle dyrektora, tylko chyba raczej e, miasta.
No jak? Organu? Aha. No jak? No przecież, no przecież mówi.
Proszę bardzo, Bartosz Góra.
To znaczy nie, nie, z tego co mi wiadomo, tu się nic nie zmienia. Znaczy jeżeli, jeżeli dane dziecko rodzice chcą przenieść do innego obwodu, to jest potrzebna tylko i wyłącznie zgoda nowej szkoły, tej drugiej, tak? Tylko tej drugiej.
No.
Natomiast, natomiast ja tylko zwrócę uwagę na jedną rzecz, ponieważ ta uchwała, którą Państwo mają dzisiaj podjąć, to jest uchwała w sprawie projektu. I dopiero w konsekwencji ona idzie do kuratorium i później dopiero jeszcze raz będziecie Państwo podejmować uchwałę już ostateczną.
Tak, tak. Kurator. Tak. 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 Zgadza się. Mhm.
Proszę bardzo, Rafał Piątkowski.
Może trochę nie na temat, ale też chciałem nawiązać do tego, co pan mecenas mówił. Faktem jest, że jeżeli chcielibyśmy dziecko przenieść do innego obrębu, tak, to musi być zgoda dyrektora tej szkoły, do której chcemy przenosić i również dyrektora z tej, z której chcemy przenieść. I dyrektor, wystarczy dyrektor, do którego chcemy przenieść obrębu, wyrazi zgodę, a dyrektor, z którego chcemy dziecko zabrać, nie wyrazi zgodę, to pozostaje dziecko w tej szkole.
Tylko że ja mówię o, o samym ustaleniu obwodu szkoły, natomiast nie o
No, no właśnie o to mi chodzi.
Tak, tak. A nie, nie, to ja tylko tak.
przeniesieniu dziecka.
Ale, ale panie mecenasie, właśnie to jest też następstwem tych obwodów, o których mówimy, bo jeżeli jest taka sytuacja, to będzie blokowanie przenoszenia uczniów. To o to tu chodzi.
Ja, ja nie dotykam kwestii merytorycznych, tak? Tylko wypowiadam się z punktu widzenia formalnego.